Witajcie! Jakiś czas temu wrzuciłem na mój kanał film o filmie Jak wytresować smoka trzy. Ten film zrobił niesamowity odzew. W dosłownie dwa dni pobiliście rekord wyświetleń na moim kanale. Naprawdę mnie to cieszy i naprawdę dziękuję wam za to. Dlatego ten film jest również w tej tematyce. W dzisiejszym odcinku zastanowimy się, kim jest Biała Furia. Pierwszy raz o Białej Furii dowiadujemy się w najnowszym zwiastunie Jak wytresować smoka trzy. Z tego co wiemy, Białe Furie są to bliscy krewni i odmiany nocnych furii. Z tego co również wiemy, białe furie występują o wiele rzadziej niż nocne furie. Z wyglądu białe furie są bardzo podobne do nocnych furii, aczkolwiek nie mają takich charakterystycznych łusek oraz yy, nie mają takiego pofałdowanego grzbietu. Mają również zupełnie inny kolor oczu. Teraz przejdźmy do zdolności. Z tego, co zostało nam przedstawione na zwiastunie, dowiadujemy się, że białe furie mają bardzo podobne moce do nocnych furii. Strzelają również plazmą, ale co ich wyróżnia, dzięki tej plazmie mogą się maskować. Białe furie również są silne, ponieważ y, są w stanie przenosić ciężkie przedmioty, takie jak ludzie lub inny smok o tej samej wielkości. Białe furie są bardzo szybkie, bardzo inteligentne i bardzo nieuchwytne. Wydaje się, że są łagodne w stosunku do innych furii, ale mogą być agresywne, gdy nieznani ludzie przeszkadzają im w ich naturalnym stylu życia. Teraz przytoczę wam słowo twórców, którzy zostali zapytani o to, co sądzą o tych białych furiach. Odpowiedzieli tak. Białe furie są motorem zmian w naszej opowieści, przedstawiającym zew natury, która jest kluczem do przeznaczenia. Na ten moment na razie mamy tylko tyle informacji, lecz jeżeli wy coś wiecie, możecie o tym napisać oczywiście w komentarzu. Według mnie białe furie to naprawdę ciekawy gatunek smoka. Twórcy, wprowadzając ją, zrobili bardzo dobry krok, który na pewno zachęci więcej osób do obejrzenia tej trzeciej części. No i to na tyle. Jeżeli pojawią się jeszcze jakieś ciekawe informacje na temat Białych Furii, to oczywiście nagram kolejny film, w którym wszystko omówię. Również jeżeli się pojawi kolejny zwiastun, jak wytresować smoka trzy, to również go omówię. Jeżeli ten film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, a jeżeli jeszcze tego nie robicie, to zasubskrybujcie mój kanał. Ja się z wami żegnam, na razie.